Doors of the greatest kingdom in Middle-earth. Stronghold of Thror, king under the mountain.
Our king asks you to go and oversee today's mining operation.
Cześć, witajcie, z tej strony Hubianko, to jest kolejny odcinek z naszej legotkowej przygody. Tym razem jest to pierwszy odcinek z The Hobbit, czyli LEGO Hobbit. I oczywiście zaczynamy przygodę z Hobbitem naszym. Ja wam powiem szczerze, że po prostu tej przygody, no, nie mogłem się doczekać. Po prostu to było coś takiego, że nie uwielbiam nagrywać te gry właśnie LEGO. One są naprawdę świetne. Zaczynajmy sobie nową przygodę. Oczywiście tutaj widać, że mam już slot czwarty nagrany, aczkolwiek tylko sobie zobaczyłem, czy gra mi działa. Widzicie, że 0,0% wykonany jest, więc póki co nic nie wiem. Ok, slot pierwszy, zaczynajmy. Mam nadzieję, że będę się bawić przednio razem z wami. Tak? No to zaczynajmy. Zobaczymy, co nas czeka. A gra jest naprawdę, powiem wam, że świetnym wykonaniem i myślę, że dużo rzeczy was czeka w tym odcinku.
My dear Frodo, you asked me once if I had told you everything there was to know about my adventures.
Zaczyna się.
It began long ago, in a land far away to the east.
Rivendell. Mapa Śródziemia.
There was the city of Dale,
No i zaczyna się w naszym Ereborze.
peaceful, prosperous. For this city lay before the doors of the greatest kingdom in Middle-earth.
Oczywiście tutaj na początku jest Dal, czyli to miasto, które leży u stóp Ereboru, które właśnie widzicie.
Stronghold of Thror, king under the mountain. His line lay secure.
A to jest właśnie nasz Erebor.
All would pay homage to him, even the great elven king, Thranduil.
Sorki za laga. Widzimy, że składali hołd mu elfy. Najwyższe elfy.
Ah, Frodo, Erebor.
My liege, our king asks you to go and oversee today's mining operation.
Built deep within the mountain itself, the beauty of this fortress city was
Okej, czyli widzimy, że jesteśmy teraz już w grze. No jest ekstra, naprawdę jest ekstra świetnie, zobaczcie, zobaczyć Erebor w grze. No to było jednak coś. Co my tu mamy? To było jakoś... Tak, więc sterowanie jest również tak samo jak w Władcy Pierścieni. Oczywiście, jeśli ktoś miałby ochotę, przyjemność, to zapraszam do serii z Władcy Pierścieni Lego. Oczywiście. Okej, tutaj chyba już nic nie zrobimy. Tu jest syn naszego Thorina. Zatem. A przed chwilą te elfy, które mieliście okazję zobaczyć, to był Thranduil z swoimi elfami. Dobra. Lecimy do przodu, bo to chodzi właśnie. Tutaj trochę punkty pozbierałem. I muszę wam powiedzieć, że no gra wyszła praktycznie niedawno. Jak widzicie, tu nie mam wersji polskiej, aczkolwiek po prostu grę miałem trochę wcześniej. No nie powiem, miałem trochę wcześniej. I tak głupio wyszło, że tam nie nagrałem za wcześnie, ale tak wyszło, że gra jest i mam nadzieję, że wyjdzie fajna seria z tego. Chociaż muszę wam powiedzieć kilka ważnych rzeczy odnośnie właśnie tej gry. Bo jak sami wiecie, zresztą mówiłem, myślę, że kto zauważy po prostu, to tam coś jest u góry, z tego co widzę. Możemy zmienić postać? Tu jest jakiś... Tu mamy... Jesteśmy krasnoludami. Mam nadzieję, że zaraz jakoś tu... O, jest, jest, tutaj mamy coś. Możemy zrobić składankę. Spoko. Dobra. O, widać, że tutaj wam powiem... Naprawdę... Okej. Aha, możemy to wziąć? Nie, dobra. No, trochę się tutaj pozmieniało. O co tutaj chodzi? Musielibyśmy ogarnąć. Nie wiem, to chyba trzeba przytrzymać K. Nie, nie, to tak nie przejdzie. Wiecie? Możliwe, tak, ty będziesz komuś potrzebny. No ja nie mogę zmienić jakoś inaczej postać. Nie, nie, nie. Chcę ciebie. Nie, nie ciebie, tylko... Arwen Dwar. Tak, ciebie. Nie, nie, nie chcę wychodzić z gry. Och, stary, no zmieńcie się. No jego potrzebujemy po prostu, najzwyczajniej w świecie.
Ciebie musimy podnieść, czy jak? No uciekasz mi. Press and hold U and J. Ok. Spoko J. Więc musimy przytrzymać U, a następnie wybrać J. Tak, ty stary. Nie, no się myli tutaj trochę to, pozmieniali. No ciebie. Tak, mamy to zrobić. Użyj tego. Tak, next J. H. Dobra. H. Pięknie. Dostało się. No i przesuniemy teraz. Zadziałało, więc się otworzą wrota. No i jest bardzo ładnie. Ok. Ogólnie myślę, chciałem wam powiedzieć to, że pewnie większość z was, na pewno ci, którzy się wczuwają bardzo w klimat właśnie tych gier, mogą zauważyć spokojnie, bez żadnego problemu to, że gra się opiera na bardzo dużym poziomie tego, że różne sceny są brane z filmu, po prostu dialogi, wszystko jest opierane na filmie. I przenoszone do gry, wycinane, przenoszone do gry oczywiście. To jest ogromne uproszczenie, ponieważ twórcy gry, deweloperzy po prostu nie muszą za bardzo tracić pieniędzy, nie muszą wysilać się, jeśli chodzi o płacenie chociażby tutaj właśnie aktorom, którzy mieliby pracować na tej dziedzinie, tylko wycinają z filmu, jest to uproszczenie. Jednocześnie możemy powiedzieć, no skoro tak to jest zrobione, zamknęli drzwi, więc co teraz? Skoro tak zrobili, no to jak oni chcą stworzyć całego Hobbita, Lego, skoro po prostu skoro trzecia część jeszcze nie wyszła. A no widzicie, tak to zrobili, że po prostu trzecia część, właśnie taka już filmowa jakby, wyjdzie dopiero... Aha, mamy K, potem H, okej. K, a teraz H. Gdzie tu mam wycelować? Tak, tutaj. Odejdź. O, ty stary tutaj, obżarciuchu.
Wealth lay in the earth, precious gems hewn from rock, and in great seams of gold, running like rivers through stone.
No i oni się zajmą żarciem, a my w tym czasie pędzimy do przodu. O to chodzi. Więc ogólnie odnośnie tej trzeciej części, to powiem wam, że ona jest na takiej zasadzie zrobiona, że wyjdzie DLC. O, pięknie. Czyli tu jest po prostu zasada, nie ma popychania, tylko jest po prostu...
Chyba tutaj trzeba będzie potrzebna dwójka. Właśnie z tego co widzę. Tak, i ty się tutaj zabierz. No widzimy, że Erebor jest strasznie tutaj, naprawdę strasznie dobrze opancerzony. Nie ma szans na żadne dostanie się bez pozwolenia. No ale smok, jak sami wiecie, myślę, z książki chociażby, czy czegokolwiek by innego, wiecie, że dał radę im. No i się zamkną drzwi. Zamkną się? Powinny się zamknąć, ale się... A, wiedziałem. I wszystko jasne, nie? A, D, J. Okej. Co my tutaj mamy? Mamy coś? No nic nie mamy. Nic za bardzo nie mamy właśnie, więc no widzimy, że... Ach, co ja mogę zrobić, co? K. Widźmy. Możemy pozbierać, myślę. Że to na takiej zasadzie będzie, że zbierzemy. Później ewentualnie będziemy mogli z tego skorzystać. Bo póki co nie mamy żadnych środków. To szukamy po prostu tego. Dobra, spoko. No tak, ty to weźmiesz. Spoko. I K, dobra. No J, K, nie możesz nic zrobić, stary? Nic, a nic. A ta muzyka z Ereboru. Tutaj coś będzie. A, wiedziałem. K. J. Press K to enter small Lego. No press to K and... No i naciskam Enter. Stary. No jest, rozumiem, że K mam użyć, ale na jakiej to zasadzie? Teraz H.
Nie, no dobra, nie ogarniam. Lecimy dalej, zobaczymy, może coś tutaj się znajdzie. Ale coś czuję, że się znowu zagapię na tym etapie. No ja to jestem taki, że po prostu uwielbiam te gry, uwielbiam ich trudność, ale one są takie, że po prostu to wszystko się cały czas powtarza. Na okrągło. Te problemy, że nie potrafię przejść, potem się zamykam i po prostu, tak z tym wszystkim jest. Bo nie wiem ogólnie, co tutaj źle robię. Produkcja jest ogólnie bardzo fajna, mówiłem, że DLC powstanie na bazie trzeciego po prostu trzeciej części. Okej, czyli coś zdobyłem. My coś tutaj mamy. Jedno, jakie głupie to zrobili. Tutaj będzie potrzebny ty. Okej, skarb mamy, dobra, fajnie, fajnie. To zdobyliśmy kolejną część. No i to mam zdjąć? No dobra, J. Teraz K. J. A, już nic więcej. A, co, dobra, spoko. Zaraz będzie K, musimy wyjść, jeszcze raz szukać. Wszędzie to może być ukryte. No wiadomo, jak to Lego. Trzeba szukać, szukać i jeszcze raz szukać. Ogólnie jeśli powiem wam o grafice, to się tutaj tak zmieniła średnio w sumie. Bo no zmieniła się w bardzo małym stopniu. Taki hałas tutaj jest, że aż wytrzymać nie możecie. Czy nie wiem, co to ma być ogólnie. O, tutaj kolejne deski. Szukamy wszystkiego. Tu już rozwalaliśmy to w sumie. Wiem, wiem, dobra. Okej. O, coś my tutaj mamy. Aha, dobra, naciskać mam. Ogólnie ten system się trochę zmienił, nie wiem, czy do końca na dobre. Myślę, że się trochę przyzwyczaiłem do Władcy Pierścieni, ale jak tam kto uważa. No i co my tutaj mamy? Złoto, tak? A złoto nam jest potrzebne bodajże. Albo i nie. Albo po prostu to był dopiero jakiś tam etap.
No, tak. A więc oto tutaj. Spoko. Fajnie. Idziemy dalej dawać coś tutaj. Położyć. Wsadzić. Bo to na tym polega. Tak. I więc czego jeszcze potrzebujemy? Kryształki, które już widzę właśnie. K, nie, kryształki, tak, te kryształki tutaj widzę. A, widzę was, widzę was. 3 kryształki. A nawet 7 ich chyba już mam. Okej, coś jeszcze. I tak. Co jeszcze potrzebne? Będzie takie czerwone coś. Ja chyba widzę to już, tam bardziej naprzód. To jest chyba to, mam nadzieję taką. Zbieraj szybko, zbieraj, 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 stary. No i mamy to. Chyba powinno to zadziałać. Nie, nie, nie tak. No i co? Uda się? H, J, K, U.
The skill of the dwarves was unequaled, fashioning objects of great beauty out of diamond, emerald, ruby, and sapphire.
Aha, fajnie takie coś. Dobra, pięknie. Stworzone. No i mamy. Moi drodzy, mamy to. Klucz. Stworzyliśmy. Widzieliście, jaki młot musiał to po prostu tam zmiażdżyć. No i myślę, moi drodzy, że w dzisiejszym odcinku będziemy się żegnać powoli, bo to byłoby na tyle. W kolejnym odcinku czeka was naprawdę wiele, wiele, mnóstwo ciekawych rzeczy. I obiecam, że postaram się je wam pokazać. Więc w dzisiejszym odcinku było na tyle. I jeszcze raz z wami się żegnam. Cześć!